Jeśli choć raz aplikowałeś o wizę, znasz ten koszmar. Czysta panika. Siedzisz przed rządową stroną, która wygląda, jakby powstała w latach dziewięćdziesiątych. Marnujesz godziny na rozszyfrowanie instrukcji i boisz się, że jeden błąd przekreśli cały twój wyjazd. Pamiętam, jak planowałem podróż do Tajlandii. Spędziłem cały dzień na wniosek wizowy i na koniec zorientowałem się, że użyłem złego zdjęcia. Tragedia. Ale to się skończyło. Odkryłem sekret, który zmienił moje podróż międzynarodowa. iVisaTravel. Naprawdę. Tytuł nie kłamie. Wiza w trzy minuty? Zobacz, jak to zrobić. Ostatnio, kiedy potrzebowałem e-wizy, zmierzyłem czas. Od wejścia na stronę do płatności minęło zaledwie trzy minuty. Trzy minuty to krócej niż czekanie na kawę. Moja recenzja iVisaTravel jest prosta. Tipów podróżniczych jest wiele, ale ten jest najlepszy. Ich interfejs jest tak intuicyjny. Prowadzą cię krok po kroku, a ty nie musisz zgadywać, co wpisać. A to jest kluczowe. Zespół ekspertów sprawdza twój wniosek wizowy za ciebie. Wyłapują błędy, zanim trafią do urzędu, co daje ci gwarancję sukcesu. To idealne rozwiązanie, jeśli jesteś cyfrowy nomada i chcesz załatwić dokumenty podróżne szybko. To jest prawdziwy hack podróżniczy. Przestań się stresować i marnować czas na ubieganie się o wizę. Zacznij planować to, co w podróży najlepsze. Jeśli chcesz, aby wiza online była tak łatwa, jak to brzmi, kliknij w link. Polub, subskrybuj i do zobaczenia w następnym filmie.